Cześć, witam Was bardzo serdecznie na naszym kanale, a to jest nowa seria, seria, w której będziemy prezentować zawartość najnowszej gazety C D Action. Zazwyczaj ten filmik będzie się pokazywał parę dni po premierze najnowszej gazety. W tym miesiącu do gazety otrzymujemy kolejną porcję gier: Tom Clancy, Splinter Cell Conviction, Men of War, Vietnam, Larry Reloaded. To mamy dwie płyty, mamy również e-booki, bonusy, galerie, freeware'y, modulatory, gameplaye, zwiastuny na luzie. E, mamy również dosyć ciekawą, e, porcję kodów, w której między innymi ma-, e, mamy, e, kod do, dla nowych kont o wartości sześćdziesięciu złotych do gry World of Warplanes. Mamy również kod do wart-, o wartości dla wszystkich pięćdziesięciu złotych Stronghold Kingdoms. Mm, tutaj w środku mamy oczywiście nasze płytki, czyli całkowicie standard. No i mamy oczywiście naszą gazetę, gazetę, która nie zmienia się, y, nadal jest świetnie prowadzona. No i mamy nasze pierwsze strony naszej gazety, spis treści. Tutaj mamy jakieś reklamy, gazeta pachnie nowością. Tutaj mamy kącik informacji, w którym pisze, że Nintendo, y, kontratakuje od The Division, no, że LOL pobił po prostu latem wszelakie rekordy. Mamy również Lolato, czyli komiks. Y, informacje o nowym otwartym Hitma-, Hitmanie. Mm. No jak widzicie, jest tego sporo do czytania, ciekawostki są. Mamy również opisane świetnie różnice między Tomb Raiderem a Definitive Edition, o sukcesie Disney Infinity, o Forzie Horizon, która może się pojawić już jesienią tego roku. A oczywiście mamy również listę premier, czyli standard. Reklama Titanfalla, w którą grałem w betę. Yy, Titanfall, no to dla mnie bardzo udana gra. Mamy również Middle Earth. Informację, że właśnie w Biedronce są, jest kiermasz gier, w których naprawdę ciekawe tytuły możemy zgarnąć za jedyne dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. No i nowość, czyli wypożyczenie gier w Video Worldzie. Tak jak już mówiłem, ten filmik będzie pokazywał się parę dni po premierze gazety w każdym miesiącu. Filmik ma na celu pokazanie Wam oczywiście zawartości najnowszego numeru C D Action.
Castlevania to jest dla mnie praktycznie gra zagadka. Jedni ją cholernie chwalą, inni znowu krytykują. Kolekcjonerka wygląda całkiem nieźle, więc w sumie, y, skusiłbym się na tą Castlevanię, no ale nie. Cholera, no już sam nie wiem. Assassin's Creed Liberation grałem, więc nie kupowałem. Mimo że jestem wielkim fanem Assassina, mam ją na P S Vicie i to mi stanowczo wystarczy. Może gdyby była jakaś kolekcjonerka tego, to bym się skusił. Dead Rising trzy grałem, e, na Xboxie One. E, grało się w nim bardzo przyjemnie, jednak gra po jakimś czasie cholernie mi się znudziła. I tak w sumie wracam do niej co jakiś czas. Mamy również z archiwum siódmej generacji. Dosyć fajnej strony reklama, czyli G dwa E. Ej. Standardowo kącik na luzie. Dosyć paru ciekawych takich informacji dotyczących technologii. No i oczywiście wybór dysków, pendrive. I tak naprawdę to by było na tyle. Tak mniej więcej będą wyglądały odcinki, jak już mówiłem, z zapoznaniem się z zawartości najnowszych C D Action. A więc do zobaczenia za miesiąc w kolejnym odcinku. Zobaczmy C D Action. Trzymajcie się, cześć.